Kochani, pokażę Wam dzisiaj mój taki standardowy dzień i też być może każdego z Was na zielonkach. A więc zaczynamy od drażetek chlorelli i sobie taką garść wsypiemy chlorelli i rozgryzamy. Popijamy sobie chlorellę wodą i możemy teraz wziąć sobie jęczmień. Jak ktoś ma w saszetkach, to może być w saszetkach, może być też w słoiczku, w proszku, może też być w tabletkach, ale w proszku ma jednak taki, mm, takie działanie bardziej jak naturalny energetyk. A więc wsypujemy sobie do shakera te dwie saszetki, shake'ujemy, shake it, shake it. No i mamy śniadanko z głowy.